W rok przebiec siedem maratonów na siedmiu kontynentach i sięgnąć po koronę ziemi. Pierwszy upalny etap tego projektu dziś w Tel Awiwie, ale dla organizatorów dzień miał być aż nazbyt gorący. W środę podjęli decyzję o przełożeniu maratońskiej rywalizacji na przyszły piątek.
We can't jeopardize people's life. This is the first and the most important thing for us.
Byliśmy jednak zdeterminowani. Wspólnie z biegaczami P K O Banku Polskiego postanowiliśmy pobiec w półmaratonie, ale do biegu byliśmy gotowi już dwie godziny wcześniej. Była czwarta nad ranem.
Pierwszą połowę naszego maratonu przebiegniemy na nadmorskiej promenadzie. Dystans oszacujemy na podstawie wskazań G P S-u.
Na odcinku pięciu kilometrów ustawiliśmy swój własny punkt z wodą i izotonikami, także można powiedzieć, że jesteśmy świetnie organizacyjnie przygotowani.
Nie byliśmy sami. Wspólny start z Amerykaninem polskiego pochodzenia Aleksem Mackiewiczem, dla którego to miał być siedemdziesiąty siódmy maraton. Później fascynująca sceneria pierwszych kilkunastu kilometrów biegu, a już podczas oficjalnego półmaratonu walka z trudną trasą, temperaturą i własnymi słabościami. Najważniejsze, że do mety docieramy w dobrej formie i z poczuciem ogromnej satysfakcji. Ten maraton oficjalnie nie może nam zostać zaliczony, ale moje cele i plany się nie zmieniły, dlatego będę musiał jeszcze wrócić na azjatycki kontynent. A kolejny maraton, który ufam na dobre otworzy projekt Korony Maratonów P K O Banku Polskiego, czeka mnie dwudziestego pierwszego kwietnia w Londynie. Więcej szczegółów na stronie korona maratonów kropka p l. Do zobaczenia.